Siema, witamy Was ponownie na kanale Brit Polska. Dzisiaj również pokręcimy się nieco bardziej wokół zimowych i ogólnie chłodnych te tematów dotyczących naszych zwierzaków, czyli kotów, psów, a także oczywiście nas ludzi. Zapraszamy Was do oglądania.
Jeden. Wiele mówi się o tym, żeby nie pozostawiać psa w rozgrzanym aucie i o tym oczywiście wspominałyśmy w naszym odcinku o upałach, który zostawimy tutaj Wam na górze. Ale tak samo nie powinniśmy zostawiać naszych psiaków w samochodach, kiedy temperatura spada coraz niżej, bo samochód tak samo jak się nagrzewa, tak samo szybko potrafi się wychłodzić. Poza tym w samochodzie nie ma zbyt dużo miejsca, żeby pies mógł jakby wytworzyć tyle, tak, poruszać się, żeby wytworzyć odpowiednią ilość energii, żeby ogrzać organizm.
Poruszać się troszeczkę.
To samo tyczy się do takich naszych pogawędek sąsiedzkich, kiedy temperatura naprawdę spada poniżej zera. No my jesteśmy oczywiście cieplutko opatuleni, ale taki psiak krąży między naszymi nogami i się trzęsie. I takie właśnie zachowania mogą prowadzić do wychłodzenia organizmu naszych zwierząt, a nawet hipotermii. Troszkę więcej na ten temat podpowie nam nasz lekarz weterynarii, czyli Paweł Kucharski.
Jeżeli mowa o hipotermii, to niestety em, sama hipotermia nie daje nam takich em, objawów, które możemy bezpośrednio powiązać z, z tym stanem. Em, niestety do takich objawów śladowych możemy zaliczyć oczywiście apatię, posmutnienie, niechęć wychodzenia, do wychodzenia z legowiska. E, Możemy obserwować utratę apetytu, ale to, co na pierwszy rzut oka powinniśmy zauważyć, to są dreszcze. I te dreszcze na pewno pojawią się w momencie, kiedy psu będzie po prostu zimno. Co możemy zrobić w takim, w takim przypadku? Jak najbardziej ogrzać takiego psiaka. Możemy otulić go kocem lub dwoma kocami, w zależności od stanu, w jakim się znajduje. I możemy nawet użyć termoforów, oczywiście nie z wrzącą wodą, tylko z ciepłą i warto pamiętać o tym, żeby termoforów nie kłaść bezpośrednio na skórę zwierzęcia czy na sierść. Warto zastosować taką warstwę izolacyjną w postaci właśnie dwóch, trzech warstw koca i dopiero wtedy przez tą warstwę dogrzewać tego, tego zwierzaka. Natomiast nie bagatelizujmy takiej sprawy, jeżeli faktycznie coś się wydarza z waszym zwierzęciem, zasięgnijcie porady lekarza weterynarii.
Dziękujemy bardzo, Paweł, za wypowiedź. Natomiast my jeszcze chwilkę pokręcimy się wokół tematyki samochodowej i to jest nasza dwójka. Pamiętajcie o tym, że jeżeli zimą uzupełniacie swój płyn do spryskiwaczy, raczej postarajcie się robić to bez asysty czworonożnego przyjaciela. Dlaczego?
Takie płyny bardzo często mają nie dość, że kuszący kolor, to do tego jeszcze bardzo fajny zapach, taki słodziutki, owocowy, który może niestety skusić Waszego ulubieńca do tego, żeby czegoś takiego spróbował. Pilnujcie tego bardzo, ponieważ takie płyny po spożyciu mogą być bardzo niebezpieczne. Mogą uszkodzić nerki albo doprowadzić do jeszcze innych dolegliwości. Jeżeli coś takiego już się przydarzy i yy, będziecie po prostu zmuszeni do szybkiej reakcji, od razu udajcie się do weterynarza, żeby pomógł Wam w tej sprawie.
Dodatkowo możecie wprowadzić jeszcze jedną fajną rutynę, którą jest nasza trójka, czyli przed odpaleniem samochodu, właśnie zwłaszcza zimową porą, sprawdźcie, czy nie siedzi nikt pod maską. <laughs> No tak.
Tego klauna, tego sto.
Chodzi nam tutaj o to, żeby przed odpaleniem samochodu, właśnie zwłaszcza takie zimowe poranki, wieczory również, sprawdzać, czy nie zalega żadne zwierzątko pod maską naszego samochodu, czy też na nadkolach, bo często właśnie najczęściej w sumie kociaki szukają miejsca, w którym mogą się ogrzać i wędrują do takich miejsc w naszych samochodach. No i niestety czasami mogą...
Zaklinować się boleśnie, co może być dla zwierzaka nie dość, że strasznie stresujące, ale po prostu niebezpieczne.
Dlatego najlepiej sobie ostukać ten samochód, ponasłuchiwać, a jeżeli słyszycie jakieś miauczenie, to znaczy, że kociak się zaklinował i nie może wyjść. No i wtedy oczywiście trzeba mu pomóc.
Jeżeli, jeżeli mówimy już o kotach i o tym, czego potrzebują nasze mruczki, wspomniałyśmy o tym, że ważne dla nich dogrzewanie i tego dotyczy nasza czwórka. Czyli zastanówcie się o tym, jak możecie swojemu kociakowi troszeczkę uprzyjemnić życie. Często koty bardzo lubią odpoczywać na przykład na kaloryferach, czy gdzie przytulać się tam, gdzie jest cieplutko, więc postarajcie się, żeby w waszym domu znalazło się coś bardzo miłego. Mogą być to różnego rodzaju budki, do których koty mogą się schować i poczuć się przytulnie. Możecie też pomyśleć o najzwyklejszych kocach, w których na przykład kot może się zawinąć, możecie też taki kocyk położyć w pobliżu kaloryfera, albo nawet na kaloryferze, bo wiadomo, że wylegiwanie się i odpoczynek na pogiętych żeberkach nie do końca może sprawiać im przyjemność i być po prostu wygodny.
Oczywiście nie tylko kociaki są jakoś szczególnie ciepłolubne i o tym jest właśnie nasz punkt piąty, ponieważ jest wiele takich małych domowników, naszych psiaków, które nie za bardzo lubią wynurzać się, wynurzać swój nosek spod kołderki, z domowych pieleszy. No i właśnie często jest to kosztem jakichś dłuższych spacerów, przez co mają obniżoną aktywność. I właśnie tutaj możemy sobie zadać pytanie, czy w takim razie powinniśmy jakoś zmienić ich dawkę żywieniową, tak żeby zbytnio nam nie utyły ze względu na obniżoną aktywność. I na to właśnie pytanie odpowie nasz lekarz weterynarii Paweł Kucharski.
Słuchamy.
Jeżeli chodzi o żywienie w okresie jesienno-zimowym, e, raczej nie powinno ono ulegać żadnym zmianom. E, Jeżeli faktycznie pies e, ma zwiększoną aktywność zimą, a są takie, to oczywiście należy zwiększyć mu dawkę żywieniową. Natomiast to, o co powinniśmy zadbać na pewno w trakcie jesienno-zimowych dni, to to, żeby karma, którą podajemy, była karmą pełnoporcjową i z najwyższej jakości składników, takie, żeby była odpowiednia ilość białka i przede wszystkim odpowiednia ilość tłuszczu. Jeżeli natomiast skracamy ze względu na skrócony dzień, skracamy długość spacerów i pies z czterech godzin spaceru z dnia na dzień ma tych spacerów powiedzmy półtorej do dwóch godzin, może wykazywać tendencję do przybierania, delikatnego przybierania na wadze. W takim przypadku powinniśmy zmniejszyć dawkę żywieniową i zobaczyć, czy temu psu na pewno taka dawka wystarczy i odpowiada. Natomiast jeżeli chodzi o psy spędzające dni na zewnątrz, one absolutnie nie potrzebują zmiany dawek żywieniowych, natomiast warto by było tutaj zasuplementować i dosuplementować troszkę żywienie, na przykład olejami, żeby jednak tej energii na wytworzenie tego ciepła było troszkę więcej. Także myślę, że zmiana żywienia w okresie jesienno-zimowym absolutnie nie jest wymagana, nawet jeżeli chodzi o zmianę smaków.
Dziękujemy, Paweł, za Twoją wypowiedź. Z naszej strony to już dzisiaj wszystko. Czekajcie na kolejne odcinki. Dziękujemy Wam bardzo. Pamiętajcie o
Dzwoneczkach, łapkach w górę i subskrypcjach.
Do zobaczyska, pa!
Na razie!